No to witam Was, witam, witam, witam serdecznie dzisiaj. Dzisiaj kolejny Brother na serwisie, jest to H L dwadzieścia jeden pięćdziesiąt. Ten model Brothera jeszcze jest do dostania na Allegrach za około dwieście pięćdziesiąt złotych. Ta drukarka oczywiście jest po serwisie, czyli wymienione ma jakieś tam pewne elementy, ale drukuje za czterdzieści złotych, trzydzieści pięć złotych, około trzech tysięcy kartek. Wczoraj pokazywałem Wam Brothera, on był z, ze skanerem, ten jest samą drukarką monochromatyczną czarno-białą i klient przeraził się, że drukuje właśnie w ten sposób, czyli pozostawia cztery. Zobaczcie tutaj cyklicznie. Cztery yy, takie właśnie ubrudzone pola. Yy, sygnalizuje nam to coś takiego, że jest już bęben światłoczuły yy, wytarty, dlatego nierównomiernie to wszystko tak wygląda. Natomiast tak, zero bębna, bębny i tak należy resetować po wymianie, natomiast ta drukarka wydrukowała dwadzieścia trzy tysiące sto dwadzieścia sześć stron. Ktoś by powiedział, że jest do wywalenia, nic bardziej mylnego w tym urządzeniu. Za naszykowałem sobie bęben, wymienimy ten bęben i będziemy działać. Ja Wam tylko pokażę taką rzecz. Wy-, otwieramy klapę, wyciągamy. Bęb-, ten moduł składa się z dwóch, czyli moduł bębna, moduł tonera. Toner jest nowy, klient sobie zamontował nowy, kupił też na Allegro za jakieś trzydzieści złotych. No, nie zmieniło to nic, dlatego że zobaczcie, nawet na oko widać tą stronę, ona jest jaśniejsza, ten bęben już po prostu jest zużyty. Jest to bęben nominalny, on był kupiony razem z maszyną i zobaczcie, ile wydrukował na jeden bęben. dwadzieścia jeden tysięcy stron, bo nigdy nie był wymieniony, nigdy. Teraz założymy, założymy nowy bęben. Dobra, tak. Wmontujemy w ten bęben ten toner klienta. W takiej postaci zamontujemy go do maszyny i zobaczymy, co się w tym momencie będzie dziać. Czy będzie zaakceptowany, czy też nie. Na razie ta cała procedura powinna sobie przejść. Później zajmę się resetowaniem bębna. Jest to dość prosta procedura. Na razie chciałbym zobaczyć, czy tą stronę testu nam wydrukuje. O ile dobrze kojarzę, to była chyba kombinacja trzech klawiszy, ale to zobaczmy zaraz, słuchajcie. Dobra, i teraz tak, o ile dobrze pamiętam, wyresetować, czy to była ta kombinacja, czy nie, ale zobaczmy teraz. Trzy, powinno to wszystko zniknąć. O, to był tak reset ustawień tego bębna, którego w tym momencie nacisnąłem, ale zobaczmy, czy będzie zaakceptowany. Na razie nic na tutaj nam nie świeci. Raz, dwa, trzy. Wydrukuję na jakąś stronę testową. No jeszcze nie, jeszcze widzę, że nie zaakceptowany jest, ale dobra. To zróbmy tak.
I teraz zobaczmy. Nie pamiętam teraz, jaka była kolejność, żeby wywołać ten test wewnętrzny. Coś idzie? No, idzie coś. Zobaczcie. Mimo wszystko procedura mi resetu nie przeszła, ale zobaczcie, jaka jest różnica w wydruku. Różnica w wydruku. Cztery paski, trzy, cztery pola pobrudzone w tym momencie po wymianie samego bębna, mimo tego, że pokazuje, że nie ma już zużycia. Ja spróbuję znaleźć zaraz w instrukcji, jak resetować ten, ten durny komunikat, który nam świeci. Mimo tego komunikatu będziesz mógł drukować, nie ma najmniejszego problemu. Chodzi nam w tym momencie o jakość wydruku. Jak wygląda tak, a tak wyglądało moment temu. dwadzieścia jeden sto dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia jeden sto dwadzieścia sześć kartek na starym bębnie. Drukarka, mimo tego, że wydrukowała, słuchajcie, dwadzieścia dwa prawie tysiące stron, drukuje idealnie. Jeden moduł bębna zużyty, teraz jest drugi założony, jest to zamienny, ale jest do dostania za około czterdzieści do pięćdziesięciu złotych. To wszystko zależy od dostawcy, także mam nadzieję, że jeżeli masz dwadzieścia jeden pięćdziesiąt i już masz taki beznadziejny wydruk brudzący, nie skreślaj tego urządzenia, bo jeszcze możesz na nim wiele tysięcy kartek wydrukować. Nawet jeżeli będziesz miał komunikat w tym momencie, jak pozostał nam, że jest zużyty ten bęben, to da radę zrobić bez, bez kłopotu, tylko będzie trzeba pewnie sięgnąć kombinację klawiszy, ale sama, sama, sam komunikat nie spowoduje to, że maszyna się zatrzyma. Dziękuję za Twój czas. Źle drukuję dwadzieścia jeden pięćdziesiąt H L, wymień bęben za parę złotych. Sam to zrobisz i podeślij treść dalej. Subskrybuj kanał, jak nie subskrybujesz. Ja biorę się dalej za Wasze serwisy, bo jest ich naprawdę bardzo, bardzo dużo. Dziękuję za Wasz czas. Do zobaczenia jutro i cześć!